You got to let it go.
Pobudka. O. Leci nam śniadanko już, Lili. Matysia z rana jeszcze tutaj praktykuje sobie spelling, tak? Pokaż nam, jak piszesz. Czy ładnie? Sprawdzimy.
No, tak średnio.
Bardzo ładnie.
No bo tutaj no nie trzeba najbardziej tak ładno. Ale dziękuję.
No, ale starasz się. I co jest fajnego w tej szkole, a propos pisania, bo mi to mówiłaś, innego niż w tamtej?
Że nareszcie mi dają pensy, bo w tamtej szkole
Ale po polsku, skarbuniu.
no to nam dawali długopisy, ale tylko jak zrobiliście writing dobrze, ale ja zawsze robiłam i nigdy nikomu nie dawali.
Pisanie.
A w tej szkole
A ktoś w ogóle mógł pisać jakby na stałe długopisem u ciebie wtedy?
tak, ale tylko w matematyce nie można było.
Aha.
I w jakimś innych książkach.
A tutaj wszyscy mogą pisać?
A tutaj wszyscy mogą pisać na wszystkich oprócz matematyce. I to jest właśnie fajne.
A wiesz, dlaczego akurat na matematyce nie? Bo wtedy się popełnia dużo błędów przy liczeniu i łatwiej jest zmazać.
Tak.
No dobra, kończ swoje jeszcze tutaj wyrazy, a ja idę robić Wam lunchboxy. Zaczynam robić dla dziewczynek lunchboxy. Zastanawiam się, czy dać im dzisiaj świeże owoce, czy suszone. Mam tu bardzo fajne suszone owoce. Gdzie one są? O, tu mamy chrupiące suszone owoce. Bardzo fajne mam z MixIt. Zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają. I chyba dziewczynkom dodam dzisiaj takie, zobaczcie. Tak wygląda nasz dzisiejszy poranek. Zaraz się zbieram. Mamy jeszcze chyba z 15 minut i zawożę dziewczynki do szkoły. Dzisiaj taka pogoda, wiecie co, przynajmniej nie wieje. Słoneczko się czasami przewija, czasami jakieś chmurki. Nawet nie sprawdzałam, ile będzie stopni, ale muszę to koniecznie zobaczyć. Rano to i tak już u nas raczej trzeba zakładać kurtki, bo jest chłodno, więc nie ma co liczyć na to, że wiecie, że już można wyjść na krótki rękaw czy w samym sweterku. Chociaż Matysia, ty byś pewnie najchętniej w samym sweterku, nie? Tak. Mati to jest taka trochę, mi się śmieje, angielska dziewczyna, ona to już się przyzwyczaiła do zmiany klimatu i często jak jest nawet styczeń, chodziłaby w skarpetkach tylko, nie? No.
Ale planujesz wziąć tą kurtkę? Bo w ogóle dzieciaki u Was, znaczy przynajmniej w Twojej klasie, siedzą przy otwartych drzwiach, tak? Nie.
Tak, ale czasami otwierają okna na górze, tak, takie wysokie.
No właśnie, ale to chodzi też o to, że jakby nie zamykacie się też z powodu tej sytuacji, którą mamy teraz na świecie. Musicie mieć otwartą salę, żeby cały czas była wentylacja. I bardzo często lunche jecie na zewnątrz, prawda?
Prawie codziennie, tylko jak pada też nie jemy.
No właśnie, żeby też jak najmniej siedzieć w pomieszczeniu, a jak już w pomieszczeniu, to żeby było dobrze wentylowane. No dobra, idę zobaczyć, czy Lila tam się już ogarnęła i zbieram się i zawożę dziewczynki. Chodźcie, chodźcie dziewczynki, jedziemy. I jedziemy do szkoły, wychodzimy. I zobaczcie, jakbym tak jeździła jak tata, to ja bym tutaj leżała. A muszę teraz do góry to.
Nie, ja tak wczoraj ustawiłam te krzesło.
Tylko.
Tak jest wygodnie.
Sunąć. Ale jak mi jest zimno.
Nie, moje krzesło jest jakoś inaczej.
Sprawdziłam i jest 4 stopnie rano tylko.
Co?
Czujecie? Ale już jutra poranki będą trochę cieplejsze.
Nie.
Ja czuję. Muszę się dzisiaj bo muszę się dostać do jakiegoś pudła, gdzie są moje swetry, kurtki i tym podobne ciepłe rzeczy.
Bo nie masz kur... Będziesz okej. Będziesz okej.
Pozapinane pasy, dziewczyny?
No, ale nawet nie mam bluzy na sobie.
Dobra. Ale jak jest mi zimno.
No i jedziemy sobie do szkoły.
Jedziemy i mijamy zaraz mnóstwo różnych świateł.
O, już jesteśmy na jakimś mini, czy to jest rondo duże?
To jest to największe rondo, kochanie.
<laughs> Myślałam, że to mini, bo tak teraz wygląda mini. Ale to jest gigantyczne rondo.
O, a my już możemy jechać. Wyjechałyśmy, jeszcze mamy 3 minuty. Lili się zmieniło wejście. Muszę zaraz ogarnąć, bo gdzieś od strony parkingu ma dzisiaj wchodzić. Dyrektor się trochę w piątek denerwował, że rodzice nie, wiecie, nie wchodzą z jednej strony i nie wychodzą z drugiej, tylko wszyscy stoją tak jakby nie przestrzegając strzałek i napisał, że będą już inaczej trochę wchodzić. Trzeci raz to zmiana jest u Lili.
O nie.
Ciężko jest to ogarnąć wszystko. No, Matysia ma zawsze tak samo, ona jest akurat w nowej sali, więc spoko.
No ja mam zawsze tak samo, bo... Tak, my dokładnie tam za tym płotem siedzimy.
Ale ty też jesteś w nowej sali, tylko masz inne wejście po prostu.
My dokładnie za tym płotem, mama, siedzimy.
Ja wiem, ale nie pokazujemy płota. Płotu? Płota? Mówiłam wam w kolejnym vlogu, że będę chciała wypróbować takie coś do czyszczenia okien.
O, więc wleję tutaj płyn. Można wlać w sumie wodę z octem, jeśli ktoś lubi. Ja czasami myję okna też wodą z octem, ale dzisiaj wleję płyn i zrobię to tak, wiecie, profesjonalnie bardziej. Więc zabieram się za mycie okien i dam Wam znać, czy to w ogóle działa. Właściwie to póki nie świeci słońce, to tak dobrze nie będę widziała, czy są smugi, czy nie. Ale takie pierwsze wrażenie, zobaczymy. No i okno umyte, ale nie jestem pewna, jak właśnie będzie, jak wyjdzie słoneczko. Mam nadzieję, że będzie ok. Powiem Wam, że dziwnie się trochę czyści, ale całkiem fajnie ściągało, bo później jak wzięłam ręcznik papierowy, to już nie za dużo zostało do ściągnięcia. Jedynie co trzeba poprawiać, wiecie, rogi właśnie, żeby tutaj ta woda, co się trochę zbiera, żeby ją tak fajnie doczyścić i żeby było to czyściutkie. Zobaczymy jeszcze trochę, bo wypróbuję to urządzenie, jeszcze troszeczkę się z nim pobawię, pomyję coś innego i później zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze idę, przeciągnę od środka, mimo że już myłam raz, ale wiecie, będę wtedy lepiej efekt widziała. Obiad gotowy, już mamy godzinę 14:11, niedługo jadę po dziewczynki. Powiem Wam, że godziny przelatują między palcami. Szukałam chodniczka, mówiłam Wam, do kuchni i udało mi się, znalazłam taki, jaki chciałam. Mam nadzieję, że na żywo jest też taki. Zamówiłam, będzie za jakieś 3 dni, 4, coś w tym stylu, więc nie trzeba długo czekać, na pewno Wam pokażę. Chcę, żeby on był tak jakby, o, odsunę się, żeby on szedł stąd i tak mniej więcej dotąd. Jeszcze nie wiem, czy umiejscowię go tak na środku bardziej, ale to się okaże w praktyce, jak już do mnie dotrze.
Student, który będzie chciał być nauczycielem, przyjdzie, nie wiem, czy to dziewczyna, czy chłopak, ale przyjdą i nauczyciel powiedział, że on jest deputy head i on tylko wybrał nas, bo my jesteśmy najlepszą klasą w szkole i on tak myśli.
No. Tak wam powiedział, to miłe.
No.
A mój pan krzyczał na kogoś, bo jest taki chłopak w mojej klasie, który jest bardzo niedobry.
No i powiedział, że jest najgorszym studentem, jakiego kiedykolwiek <laughs> miał.
I w ogóle nie słucha.
I mama, nie skończyłam.
No to naprawdę musi chłopak mu dawać. A.
I dzisiaj mnie gratulował, bo dobrze zrobił.
Tak, gratulował ci pan?
No, bo on
Mnie też.
Brawo Lila, brawo Mati.
mówił, ty, najlepsze dzieci są z tyłu, a ja nie jestem z tyłu, ja jestem druga linia z tyłu. A on powiedział, wiesz, kto ty też jesteś. Yeah!
Mati ostatnio niechcący kupiła za małą pościel i musimy szybciutko iść wymienić. A w tym czasie tata poszedł do Argosu też pościel odebrać, którą żeśmy zamówili. Także idziemy. Chyba tu było. Sprawdź, czy jest double. King size.
Mama, ale to nie jest ten.
A, nie jest ten. Sorry.
Ten.
Widzisz, teraz ja bym ci nie <laughs> taką doradziła.
Jest double.
No to bajka. A zobacz, ile cena double, między, ile muszę dołożyć teraz.
Okej. To jest king.
King to nie, bo to na nasze łóżko. O, tu są buteleczki. Takie ładne.
Mama, perfekcyjna dla...
Ta by się Mati podobało z Friendsami.
Mama, to by ci się podoba, bo lubisz awokado.
Już ci się psuje maska, widzę.
I'm talking about this one, that one.
Yes, I know, but the other one has a smile.
Exactly. The other one has a butt. Szuszarki.
<laughs> I pokażę Wam, moi drodzy, pościel na moje łóżko, drugą pościel na moje i Artura łóżko. Jedną pościel zakupiłam przez internet, tą, co Wam pokazywałam w filmie, gdzie Wam pokazywałam ramę. I tamta pościel jest w kolorze takim trochę miętowym, odrobinę wpadającym w niebieski, w zielony. A drugą wybrałam w kolorze żółtym. I ta pościel wygląda w ten sposób. Ta pościel jest zakupiona w Argosie, jej cena to było 22 funty, a poprzednia była zakupiona w internecie, na jakiejś stronie i kosztowała 23 funty. Tak wygląda pościel. Tu mamy na poduszkach Edynburg, London, Madrid, Sztokholm, Tokio, czyli różne stolice różnych państw.
London.
New York, także widzicie? Różne stolice państw wypisane na poduszkach. Tutaj tak jakby zarys miasta ogólnie i tutaj z drugiej strony też znowu wypisane miasta. Nie wiem, czy przez całą, wiecie, pod spodem długość, czy tylko kawałkiem.
No, taką wybrałam, czyli z akcentami żółtego. I zastanawiam się, czy właśnie w akcenty brązu i żółci nie będziemy z Arturem szli, jeśli chodzi o sypialnię. Troszkę mnie kręci kolor musztardowy i bardzo chciałabym pójść w ten kolor, brąz, musztarda, ale no zobaczymy jeszcze, jak będzie Artur się na to zapatrywał, ale myślę, że raczej mu się to spodoba. Dobra, my zaraz zmykamy do domu, w domku już obiadek czeka, dziewczynki zjedzą.
Jaki?
I w ogóle kropiło.
Jaki?
A zgadnij?
Jakie jedzenie? Rosół?
Nie.
Schabowe?
Mielone? Zupa czy danie?
Danie.
Kurczak z mizerią i
Jajko? Gula?
Nie.
Już niedawno był.
<laughs> Nie gulasz.
Gulasz.
Rybka z ziemniaczkami, brokułem.
<gasps> Nie!
Także całkiem dobry obiad. Dobra, zmykamy do domku.
Yeah.
My już po obiedzie. Tak się cieszę, że Artuś już jutro ma wolne, bo gdy Artuś ma wolne, to my możemy więcej dużo zrobić we dwoje. Ja teraz czekam z niektórymi rzeczami, żeby po prostu Artur mi pomógł, bo jest potrzebna męska dłoń, szczególnie jeśli chodzi o wiercenie w ścianach. A powiem Wam, że wiercenie w ścianach angielskich, ci co mieszkają w Anglii, pewnie w Irlandii, Szkocji, Walii i Irlandii Północnej i jeszcze gdzieś w pobliżu wiedzą, jak to wygląda. Zastanawiam się, czy tak samo wygląda wiercenie w ścianach belgijskich i holenderskich, czyli generalnie, że ściany są takie, że się w nie można, wiecie, wsunąć wiertełkiem jak w masełko. <laughs> Oczywiście nie wszystkie, znajdują się też ściany nośne, mocniejsze, ale śmieję się, bo u nas w Polsce, no wiecie, ciężko jest wywiercić, przynajmniej w starym budownictwie, dziurę w ścianie, żeby coś powiesić. Jak już się powiesi, to wisi to naprawdę nie na chybił trafił, tylko na pół życia, powiedzmy. Nie można później wyjąć wiertła czy gwoździa ze ściany, a tutaj? Tutaj trzeba się modlić, żeby coś nie spadło. Trochę pół żartem, trochę serio, ale no tak to wygląda. Ja za chwilę będę też szykowała dla dziewczynek podwieczorek. A powiem Wam, że one jak wracają ze szkoły, to są takie głodne. I pokażę Wam super produkty. Bardzo się cieszę, że mogłam zamówić te produkty z Mixit. Na pewno słyszeliście, na pewno znacie. Ja jak byłam ostatnio w Polsce, to jadłam nawet jak byłam u rodzinki. Pokażę Wam nawet co. Taki fajny, nie wiem jak to nazwać, krem Mixit? Nie, to jeszcze inaczej. I muszę Wam ją koniecznie pokazać, bo ja będę ją próbowała. Ale mam super produkty I powiem Wam, że chętnie podzielę się opinią o nich. Troszkę już je testujemy parę dni, więc wiemy już, o czym mówimy. Jestem zachwycona składami, a zresztą sami sobie komponowaliśmy te mieszanki mixit, czyli różnych musli, owoców suszonych, więc musicie zobaczyć koniecznie, co tu nam wpadło w nasze ręce. Zabieramy się za robienie podwieczorku. Pokażę Wam w ogóle pierwszą mieszankę mixit, jaką ja tutaj mam. Jest to mieszanka Matyldy i Liliany, dokładnie tak. Nazywa się Mati i Lili, ponieważ w Mixit możecie sobie sami zrobić mieszankę i możecie tą mieszankę, że tak powiem, sobie też podpisać. Otrzymujecie w takich pięknych pudełkach. Myślę, że one fajnie mi się przydadzą, będzie można je wykorzystać. I ta mieszanka miała na celu to, żeby było bardzo dużo owoców, bo dziewczyny lubią bardzo owoce. I powiem Wam, co my tutaj mamy w składzie. Składniki Mati i Lili owocowo 50%, pestki dyni, wiśnie, liofilizowane, czereśnie tak samo, czerwona porzeczka, śliwki, jagody goi, rodzynki, migdały, płatki, imbir, cynamon, morele i truskawki. Wow! Mega skład. Zaraz zrobię dokładnie z dziewczyn mieszanką im tutaj danie. Pokażę Wam tą mieszankę. Jest to owocowo 50% i orzechowe 15%, czyli takie szaleństwo. I jest to musli. I to musli miało być i owocowe, i mieć dodatki orzechów. Kompozycja: płatki kukurydziane z miodem i orzechami, jagody, banan, ananas, kiwi, owoce granatu, czarna porzeczka, morwa, suszone jabłko, mango, papaja, orzeszki piniowe i surowe ziarno kakaowca kruszone. Już Wam pokazuję, moi drodzy, jak wygląda ta mieszanka. Nie jest to jakieś zwykłe musli, tylko jest naprawdę widać, że tych owoców, orzechów jest tutaj bardzo dużo. Są one też bardzo duże. Przepięknie owocowo pachnie. No rewelacja. Przyznam Wam, że tą mieszankę robił, akurat komponował sobie tatuś. On stwierdził, że on będzie taką jadł, on uwielbia w ogóle musli, więc dla niego to w ogóle był raj. Moi drodzy, pamiętajcie też, że dla Was będzie zniżka 5% mniej za Wasze zakupy. Szczegóły Wam zostawię oczywiście w opisie. A jeszcze Wam pokażę, muszę Wam pokazać mieszankę, jaką ja sobie zrobiłam i jest to mieszanka jesienna Karolci. Dokładnie tak się nazywa na etykiecie. I ja stwierdziłam, że ja mam ochotę na kaszę. Kaszę i wybrałam sobie kaszę. Mieszanka jesienna Karolci, kasztanowa, maliny, jagody, czarna porzeczka i żurawina.
Niam, niam.
Mniam.
Zaraz robię, dziewczyny, podwieczorek z naszym mixitem nowym, z waszym owocowo i z moją jesienną mieszanką Karolci. Powinnam była nazwać tą mieszankę Jesieniara Karolcia 2020. <laughs> I mówiłam Wam, moi drodzy, też o pewnym przysmaku, który urzekł moje serce. Mati jeszcze go nie próbowała, zaraz dam Ci spróbować.
Wygląda pysznie.
To jest Mixitella i jest to kokosowy krem dla wielbicieli kokosów. Ja sobie to wybrałam, bo ja uwielbiam kokosy z białą czekoladą.
Mniam.
W ogóle zapach tego, bo ja już oczywiście tutaj musiałam spróbować. O Jezu, powąchaj tego. Jak to pachnie? Kokosami z białą czekoladą.
O, pachnie dokładnie jak kokosy z białą czekoladą.
Dokładnie. I teraz... <laughs> Nie, ja pierwszy.
Nie ja.
Dobra, ty. No. Jak?
Jakie dobre.
To jest rewelacja dla łasuchów. Powiem Wam, że perfekcyjne. Delikatny kokosowy krem z białą czekoladą bez dodatku cukru, co jest bardzo ważne.
Mniam.
Idealny jako dodatek do słodkich dań i wypieków lub do bezpośredniego spożycia. I mamy składniki. Kokos 75%, moi drodzy. Belgijska biała czekolada 25%. Ma tutaj słodzik, oczywiście masło kakaowe, pełne mleko w proszku i jakieś tam dodatki. Może zawierać śladowe ilości orzechów, ale w ogóle jest to rewelacja.
Mniam. Jest pyszne.
Ja dzisiaj pomyślałam, że bazą do naszej kolacji, do naszego podwieczorku, właśnie tak, żeby nam na wieczór dodać energii trochę, będzie najpierw jogurcik. Do tego, moi drodzy, wkroję banana. Moja porcja jest bez jogurtu akurat. Dziewczynom wkroję prawdziwego banana.
Mniam.
Niam, niam, będzie, zobaczysz.
Nie mogę się doczekać to zjeść.
Mixit dziewczyn, czyli owocowo. Posypiemy.
Wow.
Ale... A do mojej porcji, moi drodzy, dodam jesienną Karolcię i ja swoje danie zaleję mlekiem bezglutenowym. I zamówiłam też, moi drodzy, chrupiące owoce duże, które są idealne też do lunchboxów. Ja dziewczynom na przykład dzisiaj dawałam je do lunchboxów. I odrobinę takich kruchych owoców. Zobaczcie, jak one wyglądają. Wow. Okej. I wy dostaniecie łyżkę kokosowego kremu. Ja też oczywiście. Moi drodzy, możecie mi zaufać na 100%, jak lubicie kokosy. To jest po prostu niesamowite. To jest tak pyszne.
Że ja na bank będę to kupowała, na bank. I żeby jeszcze dopełnić po prostu szczęścia, to dodamy troszeczkę almond peanut butter, czyli takie masło orzechowe z dwóch rodzajów albo z trzech orzechów, zaraz Wam powiem. Delikatny krem z migdałów i orzechów ziemnych. Ej, no weź, zobacz. Zobacz.
Ja bardzo lubię peanut butter.
Tak wygląda zestaw dla dziewczynek. No sami powiedzcie, czy to nie wygląda apetycznie. Zobaczcie, jakie są duże kawałki owoców. To się nazywa prawdziwe musli. Do mojej porcji, ponieważ moja była z kaszą, ja dodaję troszkę ciepłego mleka. Wymieszam zaraz to. Mamy tu już krem kokosowy, mamy tu masło orzechowe, owoce różne.
Uuu, pachnie ładnie.
No. Mati już nie czeka, Mati już je w kuchni.
Ja nie mogę.
Już nie... Dobre?
Ten nasz mixit jest taki dobry.
Tak?
No.
Matysia nie może poczekać, a ja zaniosę Lili. Lili porcję, a tutaj jest moja. Mam dla ciebie podwieczorek. Proszę, zobacz, jakie pyszności ci przyniosłam.
Poczekaj.
Będziesz jadła i rozmawiała z babcią?
Mixit.
No jedz sobie, spróbuj.
Dziękuję.
<laughs> Dobre? Pyszne? Smacznego. I dziewczynki są po pysznym podwieczorku. Bardzo Wam smakowało, co?
Mniam.
No.
I tak mnie napełniło.
Tak, bo musli są syte. To jest właśnie bardzo fajne, że możecie zjeść musli i jesteście długo najedzeni. A teraz ja idę zjeść swoją kaszkę.